Olimpijskimi w 2002, 2006 roku i teraz 90 metrów, tylko 90 metrów Anssi Koivuranta, co stawia Finów w trudnej sytuacji. Pierwszy skok polskiego reprezentanta Kamil Stoch. Wczoraj szósty, drugi skok, 101 metrów. Przypomnę, w Libercu on był dwa razy na czwartym miejscu indywidualnie i w drużynie wniósł najwięcej punktów. Wtedy znakomicie skakał. No i teraz jest też dobry początek, dobre otwarcie dla naszej czwórki. Powyżej 100 metrów, 101 metrów Kamil Stoch i to jest to, na co liczyliśmy. Za moment Martin Schmitt. Kamil Stoch dzisiaj podczas treningu z ósmej belki skoczył 103 metry. Skaczący po nim Martin Schmitt 101, Jakobsen 101,5, Schlierenzauer, który kończyć będzie tę pierwszą dwunastkę, pierwszą grupę, skoczył z niższej belki, jemu jednemu zmniejszono do siódmej 104 metry. Brawo Kamil. Dał nam czwarte miejsce z niewielką stratą do prowadzących Norwegów. Na drugim miejscu Austria, później Niemcy przed nami. Pora na to, żeby był drugi skok i coś namieszać. Piotr Żyła. Wczoraj 19. w indywidualnym występie. Skacze dynamicznie i to jest dobry skok. Chociaż widać chciał więcej Adam Małysz na górze. Pewnie liczą szybko, co to wszystko przyniesie. 98 metrów. Dalej w tej serii skoczyli Korniłow, Kołdelka, najdalej Takeuchi 100,5 metra, ale my mieliśmy sporo punktów przewagi i teraz trzeba odnieść to do skoków Niemca, Neumeiera, Rumorena i Kocha. Prowadzimy przed Rosjanami o 4,3 zespołu. Oni są na piątym miejscu, czyli w sumie mogą być na miejscu dziewiątym. Stefan Hula. No, powalczyć trzeba, Stefan, dlatego że sytuacja jest taka, że ten skok jest niezwykle ważny. Oby daleko, oby daleko i to jest przyzwoicie. Ale jeżeli mamy myśleć o medalu, to tutaj będzie brakowało metrów 97,5. Przynajmniej 6 metrów dalej niż na treningu, ale przypomnę, 103 było także w innych oczywiście warunkach. Tutaj wyczekał na progu, później dobre przejście, może brakuje nieco dynamiki, może jeszcze nie ma tej formy, którą miewał w poprzednich drużynowych konkursach, kiedy wnosił naprawdę dużo swoim równym skakaniem. Ale jesteśmy przed Czechami, Japończykami, Rosjanami. Hilde Morgenstern, a więc wyprzedził Rosjan i to wyprzedził niewiele o 2 punkty, o 1 metr. Adam Małysz. I teraz ważny skok, pierwszy dzisiaj.
Brązowego medalisty, 10 medali, 6 na Mistrzostwach Świata. Król Holmenkollen lubi tę skocznię, lubi tę atmosferę, lubi walkę, chciałby zdobyć medal w drużynie, a kto by nie chciał? My także i teraz ważny skok musi być bardzo, bardzo daleko i jest daleko tam na moment, jakby uciekała narta po wylądowaniu. Zobaczymy, ile metrów, 104,5 i teraz istotne będą odpowiedzi Niemców, Freunda, Norwegów, Hildego i Morgensterna. Bardzo spokojnie poczekał, aż te narty wyjadą z progu. Tutaj mówiliśmy o tym profilu, który bardzo spodobał się Adamowi Małyszowi, nietypowemu dla skoczni średnich. Ta lewa noga znowu lekko to uciekało. Noty po 18,5, 54 i 5. Jesteśmy w tej chwili o 8 i 1, ale będzie ciekawa ta druga seria. Austria o 10,7 punktu przed Norwegami. Tracą do Norwegów 12 punktów Niemcy. My mamy stratę do Austrii 49 punktów. Sporo punktów straty przede wszystkim do trzecich Niemców i 39 punktów straty do wiceliderów Norwegów. Oto pozostałe drużyny. Na miejscu piątym Czesi, na miejscu szóstym tutaj Japończycy bronią swojej pozycji, ale za chwilę powinna być zmiana. Kamil Stoch, pierwszy skok, 101 metrów. Przypomnę, szósty zawodnik indywidualnej rywalizacji tutaj wczoraj w konkursie na Midtubakken. Kamil w powietrzu, jeżeli będzie dużo ponad 100 metrów, jest ponad 100 metrów, to wtedy byśmy trochę zniwelowali tę przewagę rywali. 102,5 metra. A więc drugi dobry skok Kamila Stocha. 102,5 i teraz niezwykle ważne jest, żeby Piotr Żyła pokusił się o przekroczenie 100 metrów. Stefan Hula również. Robili to na treningach. Robił to przecież podczas kwalifikacji Piotr Żyła. Trzeba skoczyć daleko. Zadowolony Łukasz Kruczek. Kamil Stoch również. Obejmujemy prowadzenie. Mamy nad Japończykami dużą przewagę. 23,3. Piotr Żyła. Pierwsza próba poprawna. Ale tu chodzi o coś więcej. Jeżeli chce się powalczyć o medale, ma mocny wiatr pod nart. Jeżeli trafi z odbiciem i potrafi to wykorzystać, to może być Powyżej 100 metrów, no ten skok był lepszy aniżeli poprzedni. Zobaczymy za chwilę i wiatr także sporo punktów będzie odjętych. 101 metrów Piotr uzyskał. Przypomnę, był czwartym zawodnikiem kwalifikacji, wtedy także przekroczył 100 metrów, ale będzie miał odjęte 6,1 punktu mniej niż jego rywale. Zatem ta nota będzie w sumie dobra. Wyprzedzamy już Czechów o 25. Ale chyba ważniejsze jest jego przekonanie, że może dobrze skoczyć. 97,5 metra pierwszy skok. Teraz przydałoby się no dużo, dużo dalej, o ile to jest możliwe, powyżej 100 metrów skoczyć, ale jest bliżej niż w pierwszej serii. 97,5 było w pierwszej serii, a teraz tylko 93 metry. Szkoda, ale dzisiaj, no rozpoczynając transmisję, mówiłem, gdybyśmy mieli czterech równych zawodników, nie byłoby problemu medalu, tak to ocenia. Widać i Adam Małysz, i prowadzący Austriacy, ale trzeba jeszcze skoczyć 4 razy. Rozpoczyna Adam Małysz. Szkoda, że nie bliżej jesteśmy, bo wtedy dopiero byłyby emocje, dopiero byłaby adrenalina, bo wiadomo, że Adam zawsze starałby się powalczyć o odległość. Trochę mu zaszybowały narty, ale za to daleko. Daleko. Ciekaw jestem, czy tak daleko jak Hautamäki. Nie, troszkę bliżej. 106,5 metra. Matti Hautamäki 108 to najdłuższy skok oddany tutaj przez Adama Małysza. Lepiej wylądowany niż ten w pierwszej serii, stąd i noty wyższe. Po 18,5 punktu, 1/19 ta będzie odliczona. Cały czas trochę widocznie jeszcze jakiś ślad urazu w kolanie został. To lewe kolano przy odjeździe jest obciążone mocno.
Odwrotny rezultat przynieść, także na pewno trzeba było spokojnie skakać. Ja myślę, że Stefan i tak skakał swoje na pewno. No, nie były to jego super skoki, ale on od początku tutaj nie za dużo skoczył dobrych skoków, także no, ja myślę, że no, to czwarte miejsce było całkiem realne, a do podium trochę brakło, ale